Start by drawing a pretty shell like the body of a turtle with two little legs.
Then you add a body, little
Kształtów. Jak to wygląda?
Jak żabka. Pora na kształt fasolki i małą buzię. Wyszedł nam kaczor.
Aby zakończyć, dorysujcie oczy i parę detali na masce do nurkowania.
Nawet po dodaniu rurki do nurkowania.
Możecie bawić się dalej.
Zróbcie gryzmo zgadywankę rodzinie i znajomym. <laughs>
Wystąpili Gryzmołek, Fidzek, Mańka i Nurek. 2015. Mówimy. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na. Spadochron, słoń, Polska, ciała i lisu, tam jest napis Gryzmołek i Gryzmołka.
Towarzyszka piratów.
Wow, your drawing is so pretty. But what are you drawing exactly?
I'm drawing a treasure map.
A treasure map?
Yeah, you know, with islands, sea monsters, and an X to mark the spot of the treasure.
Oh, that way we can play pirates.
But you're missing the one thing to become an even better pirate.
Oh, that's it? Tell me, tell me, what? Oh, Doodle make me guess already. All right, I'm ready. I mean,
I'm a grumpy learner.
So what does a real pirate never separate from?
From a treasure?
No.
A boat?
No.
From a float in case he falls in the water?
No, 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 no.
Oh, of course, an eye patch.
<laughs> Are you sure?
Tak, pirat bez opaski to nie jest żaden pirat. O, nie wiem, co jest w oddali. Nic przez nim nie widzę. <laughs> Oczywiście patrzyłem nie tym okiem, co trzeba. <laughs>
<laughs> Jesteś zabawny, Szkicku, ale nie, to nie opaska.
Tak jest.
Zgaduj dalej.
Co to takiego?
Na pewno zgadniesz, Szkicku.
A no tak, już wiem, co to jest. To kapelusz piracki. <laughs> Hej, zły rekinie, nie boję się ciebie. Z kapeluszem jestem najgroźniejszym piratem siedmiu mórz. O, straszny wiatr! Pomocy! O nie, nie, rekin, nie!
<laughs> Kapelusz to niezły pomysł, ale nie o to mi chodzi. Wracam do rysowania. Pora na dwie kreski po bokach i coś takiego o kształcie półksiężyca.
O, już wiem. Teraz czaję. To szabla. Każdy pirat nosi ze sobą jakąś szablę. Broń się ty, słonowodny huncwocie!
<laughs> Mój gryzmołek to nie szabla. To coś o wiele bardziej fajnego.
O, skończ już rysować to, proszę. Ja chcę wiedzieć, co to.
Patrz uważnie, co robię. Dodaję...
Dwa małe oczka.
Tak, dokładnie.
O, a to co, piórka?
Zgadza się, Szkicku.
O, to są małe nogi. To papuga. No jasne, każdy...
Parrot loves to talk, plus it knows a bunch of songs.
Oh, this parrot is a little pale. Let's give him some color. Right, Doodleboo?
Oh, but of course. What color do you want him to be?
Red and green.
Let's go!
Come on, little crayons!
Let's find color!
Oh, welcome home, little parrot.
Oh!
Chyba mnie lubi. Teraz jestem prawdziwym piratem, bo mam prawdziwą papugę.
Dobrze. Papuszko, jesteś gotowa na poszukiwanie skarbu?
Hej, to mapa! Wracaj tu, papuzia złodziejko!
Czegoś nowego.
<laughs> Nie, Szkicku. Nasza papuga chyba chce po prostu rozpocząć przygodę.
Na pokład, na pokład! Uhu! Poczekaj na nas, papuszko!
Och, uwielbiam poszukiwania skarbów. Będzie super. <laughs> Szkicku, nie chcesz już być piratem?
Nie, o wiele bardziej chciałbym być papugą.
Jesteś niewiarygodny, Szkicku. Powtórzymy gryzmozgadywankę?
Tak jest, kapitanie!
Szkicek ma rację.
<laughs> Jesteś zabawny. Przyjaciele, to zrobimy ją teraz razem? Gotowi? Weźcie ołówki.
Nieodłącznym towarzyszem prawdziwego pirata jest...
Najpierw narysujcie dziób. Ma kształt jajka do góry nogami.
Mi przypomina opaskę na oko.
<laughs> Jest do niej podobne. Wokół dzioba dorysujcie tułów.
Niech przywodzi na myśl kapelusz piracki.
<laughs> Pora na linie, które będą skrzydłami i wielki ogon.
O, prawie jak szabla! Juhu! Tada!
<laughs> Na koniec dodajcie detale.
Kuda!
Oczy
Ta!
Małe nóżki.
i papuzie piórka na głowie.
No!
<laughs>
Niech wasze rodziny i znajomi też zgadują.
F!
A ja wprost uwielbiam
V!
<laughs> A ja to wszystko rysować.
zgadywać.
Wystąpili Gryzmołek, Szkicek, Panka i Papuga. Dwa dzieci.
Messi.